No dawajcie, podejdźcie, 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 no.
Na karze jeden. Ciu, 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 ciu.
Angela ma.
No ale to o to chodzi, że z fleszami wyjść, no. Nie czekajmy dłużej.
Co, cofnij, cofnij, dawaj, dawaj, dawaj teraz dojazd, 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 dojazd. Za BS-em gdzieś są, w kuchni, za BS-em, za BS-em.
Kuchnia wyszedł.
Za BS-em, do lewej.
Leży.
Plantuję
Ławka nie ma.
Jeszcze jeden raczej gdzieś.
Ninja czysta.
Jest kuchnia.
Default plan, kuchnia jeden.
Leży dwóch.
Kuchnia.
Nie musimy dojeżdżać.
Leży.
Pięknie, kur.
Ja jadę, bo kurwa jestem w gazie.
Abyście w pierdol dostali.
Kurwa, kuchnia.
Dzięki za doping.
Pierdol się.
Idę jeszcze raz się wyjebać.
Short.
Sorry.
Przerywam Wam na chwilę oglądanie, bo chciałam wspomnieć o sponsorze, który jest dla osób pełnoletnich, a sponsorem tego filmu jest csgoskins, dzięki któremu możecie zdobywać nowe skiny do CS-a. Wraz z csgoskins przygotowaliśmy giveawaye, w których możesz wygrać skiny, doładowując konto z kodem AngelkaCS. Po każdej wpłacie macie szansę na otrzymanie prezentu, a na stronie znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Do tego macie możliwość otworzenia darmowej, codziennej skrzyni. Dodatkowo możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego na stronie macie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego.
Musisz strzelić zabić. Smokuję kona.
Nie ma na jeden na czapkę.
Nice.
Leży.
Do gali?
Ja rampę wyszedłem.
Albo do gali możemy, no.
Ticket i okno przed chwilą był.
Dobra, jedziemy, dawaj.
Edward czyste.
Może być iść. To BS-em.
Za BS-em.
I apsy.
B.
Leży.
Jak sztraf.
Kuchnia dobiega. B cały czas BS jest.
Kuchnia i B. Jadę.
Leży. Kuchnia jeden cały czas.
Dobra, plantuję, wyjebana. Nie, nie rzuć tylko.
Kuchnia ma 0.
Czekajcie na flasha.
I gala.
A, już ostatni był.
Ej.
Nice.
Jest moc.
No na razie juniorek to ma tyle fragów, co my wszyscy razem.
Dam fleszyczka mid. Czuję.
No co z tego, no.
Leży kon.
Trzy zapaczki.
No i daj flashuj.
Uważaj plec.
Dobra, leci.
O.
Dobra, git, git.
Uważajcie under. To
Gala leży.
jest 1A, 1B.
Okno.
Decyzja.
Weźcie bombę, weźcie bombę.
O, jest dżungla.
Dżungla leży. I a gdzieś?
Jeszcze jeden.
A, na pewno?
Default,
Tak.
Pałac.
Okno. Może być under, nie?
Digle.
O kurwa.
Pałac.
Nie musicie wychodzić tam.
Biegnie pałac dalej.
Może być staka.
O, kurwa, piknął.
Dwóch jest A na pewno.
Przeżyjcie, przeżyjcie!
To jest kampę robił.
Rampa leży. Jeszcze jedna rampa.
Dwóch A jeszcze.
Dwóch A jest, no blisko rampa gdzieś może być. Palił się. Rozbijam to.
Dobra, idę do was.
Poczekajcie chwilę.
To ja jestem w konie.
Dwóch albo trzech A jest. Reloada robię. O, przez smokiem wyjebał, ze schodów gdzieś.
Kon śpi.
Pod schodami mi pisnął.
Pod schodami.
Pierdolę. A, że on tak mi pojechał.
Cały czas jest gdzieś tu.
O kurwa, na rampie na blisko.
Rampa.
O, jaka runda z fiu. Ja pierdolę, nie.
Easy runda.
Czujecie rush rampy?
Galila mogę.
Czujecie rush rampy? Czujecie rush rampy? Mamy dobre respy.
Ja mogę wyjechać.
To masz, Michael, kałacha.
Dawaj, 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 próbuj, próbuj, próbuj.
Jak ktoś będzie flashował.
Ja sobie wezmę Galila i flashuję.
Tylko fleszujcie, no. Ja wierzę przez W, tylko chyba.
No to wyrzuć, to monofleszuj i wy się gaście.
Przyjęta.
Masz jeszcze smoka, Angelka.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej! Ale teraz się zirytowałam w sumie. Zirytowałam się, bo ja wychodzę do lewej, a każdy leci do prawej. I przez to ginę. A, bo gość sobie wychodzi schody. Wielka prośba, jak tak robimy, to do lewej, nie do prawej.
27. Nastrój.
No bo to kurwa, jak raszujemy, to raszujemy.
Ustawiam pakę przy TV-ku i dam under.
Przeskocz.
Strzelałem ci.
On będzie pikował.
O, okno.
No. No jak to nie jest głowa, kurwa, no jak to nie jest głowa?
I short cały czas.
AWP.
Nie.
I dżunglę blisko masz od razu.
O kurwa.
Nastrój.
Nice try.
Chcesz Angelka przebić shorta?
No dawaj, dawaj. Nie, już nie, już smoke skąd schodzi.
Da.
Nie mogę.
Dobra.
Leder prawo jest.
Leder jeden. Jest kuchnia. I za besem gdzieś raczej jeszcze.
Jeden ma 10 HP za.
Za besem, pusto. Pomóż, pomóż, pomóż. Lewo. Pusta cały czas.
Albo za BS-em.
I kuchnia dobiega już.
Może.
Kuchnia jeszcze jeden.
Short, short, short!
Gala.
I short.
Jak on na gali jest?
Ale jajco.
Jest!
Ja pier...
Widziałeś go w ogóle.
Kurwa. Ale ładnie, ładnie.
Headshot, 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 AWP.
No. Jak się obracałeś, tego widziałeś jeszcze. Gdzieś pod undera.
Może dojazd mi być, uwaga. Jest chyba, jest, jest, jest. Tak.
Leży jeden.
Jeszcze jeden.
Michael?
I jeszcze short chyba.
Brawo.
Dawaj teraz wyjazd.
B psy palił.
Smokuję short.
To jak jest short, to jest 2B.
Idźcie, idźcie do kona, dałem smoka short.
Dobra, wziąłem ten.
Jeszcze jeden jest przy rampie, jeden przy rampie obity.
Nie tup, nie tup, nie tup, nie tup.
Kurwa, 10 HP ma.
Widzicie go na B.
Jeden jest BKR, BKR.
Jeden kar i jeden przy rampie był.
Albo rampę zajął, albo jest Tetris ciągle. Tetris.
Jest Tetris.
Tetris.
Ja trzymam kuchnię, jak ratował.
No i B.
Jest kuchnia. Ostatni.
Uuu, jajaj,
Ekstra.
Blisko broń jakaś?
tam chyba kierownica poszła.
Przesuń, przesuń się, przesuń się!
Nie, nie, zejdź się.
Dobra. Palę under z łapy.
Daję shorta smoke i flashuję kon.
Rampa flash. Rampę skrócił.
Palił się! Nie jest under? Albo jestem zjebany.
No to musi być. Ropsy. Jeden na ropsie. Trzymaj galę z krzesła, trzymaj galę z krzesła.
Tak?
Smoke jest na gali.
Nie ma tego undera, to jestem nie wiedzieć.
Leży rampa skrót.
Okno leży.
Nice.
Jeden rotuje z kuchni.
Jest.
Jest, cofnął, cofnął, z ticketu, cofnął, cofnął.
Jeszcze nie widzę.
O.
Pod drewnem. Nie ma mamo.
CT.
Piste.
Biorę.
CT, CT, CT.
Chodź, mano.
Daję flesza.
Albo na czołgu, albo do lewej
Idę się
Na plecy.
jest.
wyjebać.
Kurde.
Nice. Kurwa się ten.
Nie wiem, jak ja go zabiłem, jak ten za ścianą był, ale dobra.
Pałac ma.
Oj, spaliłem cię, Angela. Nawet dwójkę ci spaliliśmy.
Kurde.
Leży kon. XD.
To my rampą podchodzimy.
Ticket ma 0.
Dacie flesza deep gale?
Tak, a nie mam.
Dawaj, pikujemy bez flasha, chodź.
0 ma. Na hita będzie.
Filar, filar. Leżę. Jeszcze jeden B powinien być.
Pięknie. Jeszcze jeden raczej. Jest. No.
Dwóch A, dwóch A, dwóch A, dwóch A, dwóch A.
Kuchnia. Dawajcie do B. Ja trzymam wyjście.
Za BS może być?
Nie.
Nie, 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 raczej nie.
Plantuj po prostu.
To ja na shorta daję.
No najlepiej, no.
Na shorta i apsy.
Kuchnia.
Dobra, jest w kuchni.
Co? Jest kuchnia, odbijałem to.
Jeden gość na pewno.
No zobacz.
Oj.
Połowę ma.
Dwóch tam?
Nie, dwóch tam jest, no. A nie, short. Bytuję. Nice. I ten obity będzie.
Ta.
O.
Nice.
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 Jestem nożownik jak snak z Krakowa.
70.
Pójdę.
Bum.
Ja złapię galę zaraz. Możemy uspokoić.
O kur... Schody.
Dawajcie do gali, dawajcie do gali. Split B, split B szybki.
Schody od razu
Ja sprawdzę jeszcze
Czekaj, czekaj, Junior,
mi.
Undera, wiesz?
Mamy smoki, mamy smoki.
fleszuję ci galę, poczekaj. Fleszuję galę.
Dawaj, dawaj.
Poleciał, poleciał.
Jest.
Daleko w apsach.
Leży okno.
Biegnę na pełnej. Dopalę kara. Apsy! Leży.
Nice.
Under.
Palił rampę.
Dwóch jest obitych, dwóch i okno.
O kur... Wszyscy nam idzie.
Wjeżdża mida.
Nie wszyscy, nie wszyscy.
Trzech nam idzie, trzech
Jeden na blisko rampy jest.
3.
nam idzie.
Jeszcze jeden obity jest.
Wszystko dojechali, ale kurwa była na tym idzie.
No dobra.
<laughs>
2 na 1.
Dwóch masz tu, nie? Dwa.
I na blisko jeden. Gdzieś tutaj jest. O kurwa, jednak nie. Nie no, nie piknie.
To ponad pójdzie. Ej.
Jest w oknie. Ale beka. Oj kurwa,
Ale throw.
Angelek.
co to kurwa?
Flesza. Pałac. Leży jeden.
Ja już rotuję. Paka jest.
Ja po headzie. Pomocy potrzebuję. Dojazd mamy, ginę.
Idę od CT do ciebie.
Też biegnę co.
Wceluj się, nie rzucam mną CT.
Kurwa jebana, no. Dwóch CT, trzech CT, trzech CT.
Dobra, idziemy od CT, chodźcie CT. Wszyscy razem.
Jedźcie się, kurwa, na ustawkę z nimi. Drops jeden.
Jeden paląca.
O ja,
Dobra,
Kanapka paląca!
Nice.
I C!
Dalej, leżę.
O nie, no. O.
O lol.
Nice.
Lol.
wiadomo, czysty.
Wszyscy.
A kurwa, dobra.
Wszyscy, wszyscy.
Angelka za szybko zabija. Ja nie nadążam, kurwa.
Ja myślałem, że jeszcze ze dwóch jest.
Stoi rampę, ja patrzę pałac sobie.
Rampa też czysta.
Uwaga, pod B. Bez smok, ja zrotuję instant.
I smoke B, no.
Ta rampa cała czysta, więc to...
Raczej będzie wychódka, raczej wychódka będzie.
Kontakt wejmą.
Wyszli, wychodzą, wychodzą, wychodzą. Wyszli.
Rotuj na głośno, ja patrzę pałac.
Kar.
Jest paka?
Nie widzę takich.
Jeszcze elektryk. Elektryk jest i gdzieś przy defaulcie jest bomba.
Plantuję.
Elektryk, Michael do prawej.
Dobra.
Kar zabijał.
Poczekajcie na Shelly'ego!
To.
Ja jestem na plecach.
Elektryk do lewej, blisko kuchnia. Shelly do lewej, no tu.
Kurw!
Był. Nie ma.
Dobra, idę do tego, idę.
Nie ma go na elektryk jak coś.
Bez.
Bądźcie blisko kuchnia, na Shelly'ego kontakt.
Short.
Panowie.
No idę, czekaj.
Może być...
Jest.
Nice, Shelly!
Brawo.
Kur...
S!
Kurwa.
Mamy gry, kur... Pyk, pyk, pyk!
Ładnie, ładnie.
Bu, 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 bu.
Masz fleszami do teraz? Nie masz.
Flashuję.
Nie mam.
Daję fleszami.
Dawaj.
Biało.
Jeszcze.
Short jest, trzech, trzech short.
Catwalk, catwalk.
O kur... Trzech tor.
Ja miałam full biało.
Jeszcze jeden.
Nice.
Do prawej.
I dobiega jeszcze jeden. On dopiero teraz będzie wchodził.
A, jeden dobiega dopiero.
Paka B.
Nie widzę.
Jeden na pewno short jest.
Paka albo ups musi być.
Albo i kurwa.
O, nie ma czasu. A on, kuchnia jest.
Kuchnia plecy!
Nie.
A, gość od kuchni poszedł, ty, ale dobra.
Defin raz.
Spal!
Jest! O kur...
O, mogę trzymać.
O kur...
O nie, mogłeś trzymać.
Ty miałeś defa.
Czemu ty nie trzymałeś tego?
Myślałem, że mnie zaje...
Oj.
Przeszedł już. Och.
Ale to i tak już do końca musisz. Słyszałeś coś under?
Nie.
Nie ma. Mida wyszli za paczką.
Pod konem.
Daję flesza,
Pod konem i kran.
Rampa czysta, rampa czysta.
flash mid.
Pałac jeden. Leży.
Tapujemy, tapujemy.
Short jest.
Leży.
Leży.
Michael Lek.
Właściwie zajeb... Idę przed okno. O, short
Jest
Jeszcze, jeszcze.
jeszcze.
po headzie, 2B. On ma 0 heada.
O kur...
O kur...
Ten ze skinem.
Chodźcie kur... Wyjedźmy w czterech shortem i jedna osoba niech nam fleszuje kur... A. Ej, po głowie!
Trzech, trzech.
Kur... Jak gości
Szkoda, że...
To jest poda coś granaty.
Poda coś, poda coś.
Wyszuję nad ławkę insta.
Jeszcze, jeszcze więcej rampa. Dwóch rampa.
I pałac.
Pałaca jest ogólnie.
Idźcie.
Paka.
Wiecie? Daję flesza stary, daję...
Pałac wyszedł, pałac wyszedł.
O kur... Ale dałem flesza, nie.
Ja nie skanuję.
Trzech przy standardzie. Na ropsie jest.
To ja.
Dałam smoka pałac.
Rops, CT.
Ja pierdolę, jak jedna...
Leży.
Leży to ten.
Tetrisie.
Ninja.
Default.
Ninja,
Ninja, Tetris.
Ninja.
Tetris i Unknown.
I
Sandwich.
Kanapka.
Sandwich.
Kanapka ciągle. Under jeden.
Under.
To short, short będzie split.
Short. Jeszcze dwóch short.
Dwóch, trzech. Zeskoczył, dwóch zeskoczyło.
BS. Apsy.
Aj.
A go zabił jeszcze jednego.
Leci. Leci drugi.
Ja jestem mega spóźniona.
Wyszedł, rampę, rampę wyszedł już Tetris.
To ja cofam od razu.
AS, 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 AS.
Fleszuję nad ławkę ci.
Smoki. Ja jestem schowany. No, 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 daj.
Dałam. Schody.
Schody, schody zeskoczył. Dwóch wyszło rampę. Trzech, trzech, wszyscy tutaj są. Nie macie od mida.
Pod schodami jest.
Próbuj się.
Nie, nie ma, nie ma Michael od mida. Dwóch było jeszcze.
Jeden obity.
Jest cały czas pałac na wyjściu.
Uwaga od mida, nie?
I podszedł mnie do dołu.
Ja mam przejeb...
Dwóch tam jest seniorek.
Idę, idę.
Jest.
Zaś dopy pod schody.
Z shorta, no, złap crossa.
Kanapka jeden.
Nice.
Jeszcze
Jeszcze jeden, pod schodami.
Jeszcze
Kanapka gdzieś.
Nice!
Nice. Super.
B jedzie.
Pala under.
Nice.
Jeszcze, pomocy.
Brawo.
Nice.
Jeszcze jeden. Patrzę już, może puścić mnie.
Under czysty.
Pałac jeden.
Jeden top.
Mid, top mid.
Jesteś... Ja tego mida pikuję, podjeżdżam.
Flashuję, nie mam.
B, jeszcze jeden.
Kurwa.
Może być po nogach. Nie, nie jest.
Gdzie on jest?
Rakiety chyba, albo ławka. Ławka.
Nice! Let's fucking go!
Watch out for a mid push.
A jak to dzisiaj meczyk? Finlandia, Polska?
Ja dam Polska. Kar, kar i cross.
I'm smoking cross.
Two more, two more. Picking. Perfekcyjny był ten lurk, perfekcyjny, nie?
Ładnie, ładnie, panowie.
Nie było milimetru błędu w tym, nie?
Dzięki. Come with us, master. Come with us. Leave purple. Let's go and let's retake long.
IGL, lurk support, ale ten Izak to jest gość. O, to jest człowiek orkiestra.
Yeah, we can check everything together.
Mid city, city now. Ja może timing mam?
They have a Nice.
Mid leży.
Wait.
I Tetris albo... Tak, już musi być na side chyba raczej. Ja nie wiem, czy mniej B nie jest. Mid leży.
Nice. One short, one side. Short. Last short.
M0. Nice.
W locie głowę mu daję, ja pierdolę gra z Ej, go, go.
Okay, let's try to rush, but if they smoke, we abort.
I kurde debili i nie wszedł na mnie.
Dolny! Leży. Bomby nie ma. Ja wezmę, ktoś wyrzucił.
Nie, zaraz kogoś roz...
Brama jest.
One door, door, door.
Nice.
Nice.
Leci, uwaga. Bum.
Widziałam.
Daj mi
Daj mi smoła, Angelka. Daj mi smoła.
Dałam.
Prepare to go.
Tetris, on ma 20 HP. Jedzie. Leżę.
Yeah.
One dead from lower.
I'm with you.
I'm molly short.
Daj najda, daj najda. Bo będę rozbijał.
No jestem z tobą.
Uważaj. Kurwa już.
I'm gonna molly car. He was close.
Daję mi tubę.
I'm picking long.
Jestem debil.
Help me, help me. He's behind side.
Scout on A.
Taka.
Longa walczą.
Auto jest, nie, jest na boksie.
Dwóch lub trzech long.
Na boksie na krótko chyba wskakiwał.
Tak? No to jak, jeżeli tak jest, no to możemy podejść, nie? Nice, flashuję ci do lewej.
Lower, lower.
Dolna. Ja smokuję bramę, smokuję.
Smokuję. Dobra.
Mleko. Palę okno. Dobra, spalił.
Ciągle lower. Ciągle górny, ciągle przy górnym.
Patrz tak na palaka.
Brama.
Nice. Jeden.
One mid.
Leżę.
Jeden pod oknem był.
Still could be door.
I'm flash.
Lower dead. Want to push.
To flashuj mu.
One more dead.
Nice.
Dwóch z mida, nie? I skauciarza zabijam.
Gala, gala, gala. Short, short.
What flashes, master? Good flashes?
Take the bomb. Nice!
Good flashes? Good?
Flash over, flash over, flash over. Master, flash. I'm crossing to pit. <laughs> Ale jaja.
Short, short, push.
BS i góra.
Nie no. I'm watching cross. Ja mam full biało. Flash
I'm full biało. <laughs> I'm full biało.
One push mid.
Still side
One push mid to top mid.
Nice, nice.
One going long.
Side, still side.
Guys, guys, one going long.
Short.
Dead from short. Dead from city.
Na B-sie. Cały czas jest jeden typ na B-sie.
I long był, czy nie?
I gala drugi.
Już nie ma.
Nie.
Ma 10 HP. Za B-sem musi być, by zginął.
Nie no, misuję. Oj kurde, zmisowałam teraz.
Był Palak w dolnym, czyli gala grali głęboko. Mogli dojechać top mid albo wycofać.
Gala?
Gala WP.
Short one.
He pushed tunnel.
Nie, no top mid muszę skrócić.
No nie, no
Jak
Puszuję dalej, pushing, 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 still pushing.
skrócił B. No B skrócił.
He's close.
Lower tunnels.
Zajebiście Pago.
Ten kur... No i robicie to. Nie, no. Robisz to raczej, chciałem powiedzieć.
On tak wychodzi sobie. Nie, no.
On wychodzi jak idiota, ty no sam odbija, no co za
Ja się tego nie spodziewam, no. Dla mnie, ja myślałam, że to flash, coś, kurde.
Jak będzie res pod długą, to ja bym biegł tą długą, bo...
Nie, ale Angelka, ja do ciebie nic nie mam, nie?
No.
Ale nie chcę mi się tak grać, naprawdę. Roszady są potrzebne.
<laughs>
Personalnie nic do ciebie nie mam. Ale nie chcę mi się tak grać.
Tak to znaczy jak?
One mid.
Plecy! Jak? Jak?
Nie wiem, nikt tego nie trzyma.
On już jest on to wpuścił to mi!
<laughs>
Ja Jak on mi to wpuścił to na plecy z longa, on się schowa. Po Polaku?
Dawaj od razu.
Flashuję ci. No. I drugi leci od razu.
Pit leży? W sajdzie musi być.
Nice. Mam smona cross.
Ja to ja. Możesz od razu dawać.
Zasmokuję cross.
CT pikuje.
Bo muszę wziąć...
CT piknął mi. Od razu flash.
No mać, no!
Nie no. No to był żart. No przecież co ty, jak? Ja się nic nie zrobiłam. To był żart. Jakaś. No kurczę, no. Musiał zażartować.
NT, NT, NT. I have good score, guys.
Chodź, skrócimy to.
Ja daleko. Już nie idę z tobą, to daleko jest.
Kurwa, ja idę w respa teraz.
Lower, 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 lower!
Top mid and lower.
O nie.
Ale to... Mi się...
To oni wiedzą. Gdzie jest ten top?
Mid jest blisko. Tamten nie wiem. Jeden mid.
To jest ten?
Nie. To nie jest ten.
Nie no. Nie no!
Ale brakowało, brakowało. Bez smoke jakiś.
Lower, lower.
Więcej?
No.
B, no to...
Ale ja nie wiedziałam, że oni raszują. Oni im dolny dwóch jechało.
Sorki, ja dwóch mi raszowało dolne, tylko tyle słyszałam.
Myślałem, że jeden, nic nie mówiłaś, że jeden w trupie zabiłaś i tyle.
Maybe need to start up, guys.
Musimy gadać, musimy gadać.
One more.
No nie, no spierdala, no.
Nice.
To ty jesteś czującym i ty zabijasz?
I'm taking short.
Szok. Too long at least.
C?
City dead, nice. Last. Niech bogowie Faceitowi się zlitują nad nami, no.
No, jest na.
Wait for me, wait for me, wait for me, wait for me.
I'm waiting.
Go out for the info.
I'll go first. It's pushing.
Jezus.
Nice, Angelka, pewna ręka, pewna ręka.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja już wiedziałem, że jak ciągnąłeś, to będzie frag z tego. Nie jeden mógłby zwątpić przy takim lekkim wężu, ale ja wiedziałem, że zabijesz, byłem pewien.
Jeszcze kierownicy.
Jak nie mam, MK leżała. Wziął to ktoś. Two top mid, two top mid.
One car.
Two more short.
Pomagam. Jeden long był.
Już idą?
Scream one. Scream leży. Long leży.
Nice.
<laughs> Short bomb i short top. Maybe he can take.
Oh, no, no.
No jest tam ciągle gdzieś.
Nice.
Nice, Angelka.
Jedziemy, jedziemy!
Dusisz, dusisz, kur...
One short.
Ja pomagam ci insta.
Flash, flash, flash.
Fleszuję teraz za ciebie, poszedł.
Nie dostałem to.
Nice.
One suicide, maybe push mid.
Tak, jestem zielona. Ja mam full biało.
One more. Nice.
Mid jeden, mid close, pushing, on na kosie. Rampę pikował. Keep picking ramp. Mógł ci Pago pojechać do ciebie.
One double doors.
Ta, spotuję go szybko. Nie ma gala.
Nie, no u ciebie jest.
Nice.
Super.
Mi smoke będzie schodzić. Możesz w ogóle cofnąć, jak chcesz. Albo stać tak. Ja przychodzę na plato, Pago.
Mhm.
Jest pod B do prawej.
One short.
Jeden, jednego widziałam. To on.
Short, one short.
Mi należy, to mógł być ten. O kurwa!
Wow, ej, nie widziałam akurat.
Ale dałem cipy.
One was going fast short.
Molly?
I mollied it. Watch out for B.
Bat molly, bat molly, bat molly.
Dać smoka?
Dałam już, dałam już.
Smoke B.
Trzymaj to.
Dzięki.
Rzuciłem ci smoka.
Dead from mid.
Maybe close short.
Longa wychodzą. Zginął, jeszcze jeden był. One more long, one more long. Masz mi to flasha dać?
Nie mam, nie mam.
One top mid. One was top mid.
Top mid, one top mid.
Dead from short.
Nice, ale jest oro.
Good job, guys.
Flash in tunnels.
To niech idzie grać premiery wtedy. Przebił mi galę przez padaka. Jeden gość przebił.
One B, one B.
One short.
Microphone muted.
Nie no. Jak ja mam się spodziewać?
Good job. One more B, one more B.
Jest jutro stream.
Last B, last B tunnels.
Jest, jest.
Nice. Good job.
Nice, master, well played, please.
Good round.
Ładnie, zajebiście.
Buy microphone.
Zajebiście.
Or perma ban.